Dzień dobry kochani, witamy się z Wami w sobotę. Właśnie idziemy na wycieczkę, wybieramy się do Alpakarium i oczywiście zabieramy Was razem z nami.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?
还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你，可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有幸时间见过最漂亮的女孩，一直在坚信等待着你回来，在下个转角和你装了满怀。你是天使，你是我的 queen，你是我的月亮，你是我的命，像是被
Kosku. Cześć kokosek. Tylko nie pluj. Cześć, cześć. Cześć, o. Zobaczcie. Jakie piękne cudaki. A tutaj mamy zająca gigantycznego. Robi toaletę. O, cześć! Cześć zajączku. Jaki fajny. Sam jesteś tutaj? Chyba sam.
No zobacz mnie.
Kokosku, ty piękny ty. No, piękny jesteś, buziaczka prześlij, o. <laughs> Super.
A zobacz, czy mam właśnie zdjęcia wszystkich, czy jeszcze kogoś muszę wziąć.
O, Majeczka <laughs> idealnie.
Mam czarnego, a kokosa nie mam. No już, tylko tego czarnego mam. Gorąco chyba i dlatego.
Chodzi się.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah.
还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你，可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直。
Słoneczko, kochani, świeci, cisza, spokój, ale dzisiaj wietrznie mamy, ale słonecznie. Coś za coś, jest pięknie i tak, pomimo tego wietrznego dnia. Najważniejsze, że mamy słoneczko. My już, kochani, wracamy, a po drodze jeszcze byliśmy w Dino i w Dino Dorwałam, słuchajcie, tusz do rzęs z Reverse. On jest z olejem konopnym, ten zielony podobnież daje efekt gigantycznych rzęs. Sprawdzimy, zrobię dla Was może nawet live'ika i teścik na żywo, słuchajcie, bo dawno nie było live'a, więc mam w planach zrobić w przyszłym tygodniu, może w środę się spotkamy i zrobimy teścik na żywo, jakiś makijażyk i właśnie przetestujemy sobie ten tusz, bo już długo na niego polowałam, ale dawno nie byłam w Dino. No i teraz jak zajechaliśmy, to od razu mi się przypomniało o tym tuszu, żeby go kupić. Akurat był, więc idealnie się złożyło. Świeci piękne słońce, przepiękny jest dzień, słuchajcie, słoneczko, baterie naładowane z alpaczkami, cudownie spędziliśmy czas, pokarmiliśmy marcheweczką, są cudaśne, nie były takie typowo, słuchajcie, przytulaski, nie, nie, raczej, słuchajcie, tak na dystans, zależało im oczywiście na jedzonku i jak miało się marcheweczkę, to oczywiście każdy podchodził. Jeden taki kokosek, nagrałam go, był bardzo taki nachalny i głodomorek, a był na diecie. <laughs> No, więc fajnie, fajnie. Więc wracamy już do domu. Jest już pora obiadowa, więc zjemy sobie obiadek. Mamy akurat przygotowany już obiad, tylko do odgrzania, więc idealnie się składa. Ale jest cieplutko, słuchajcie, 1 stopień jest, 17 stopni. Rewelacja. Rewelacja, słuchajcie. Zmykamy do poty. Wspomnę, na pewno o tym wiecie, że alpaki mają ogromne działanie terapeutyczne, więc jeżeli jesteście zestresowani, potrzebujecie odreagować, to jest idealne, słuchajcie, miejsce na spotkanie z alpakami, naprawdę. Byliśmy w Rawie Mazowieckiej, tam wam przebitkę nagrałam, więc będziecie mieli adres. Polecam, bo jest tak kameralnie, przesympatycznie też właścicielem, więc super śląsk. A ja już, kochani, będę żegnać się z Wami. Kończę tego vlogaska. Dzięki, że byliście i widzimy się już w kolejnym vlogasku. Buziaczki. Pa, pa!